Sklep. Instalowanie i usuwanie aplikacji ze sklepu Windows. Sklep Windows to usługa, dzięki której można znaleźć i zainstalować aplikacje do phabletów wyposażonych w system operacyjny Windows Phone. Możesz wybierać spośród licznych darmowych i płatnych aplikacji. Aby uzyskać dostęp do sklepu Windows, musisz połączyć się z internetem oraz zalogować się do swojego konta Microsoft. Jeśli nie posiadasz konta Microsoft, skorzystaj z rozdziału Konto Microsoft. Przesuń ekran w lewo. Przesuń listę w dół i dotknij Sklep. Wybierz na przykład Aplikacje. Przesuwając ekran dwa razy w lewo, wybierz rodzaj kategorii, na przykład Narzędzia plus Użytkowe. Dotknij na przykład Adobe Reader. Dotknij przycisk Zainstaluj. Aplikacja została pobrana i zainstalowana, a jej skrót jest widoczny na liście aplikacji. Aby odinstalować aplikację, dotknij i przytrzymaj jej skrótu. Wybierz Odinstaluj. Potwierdź dotykając Tak. Aplikacja została odinstalowana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.